Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj czwartek, 4 grudnia. Posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Izajasza. W ów dzień śpiewać będą tę pieśń w ziemi judzkiej. Miasto mamy potężne. On jako środek ocalenia sprawił mury i przedmurze. Otwórzcie bramy. Niech wejdzie naród sprawiedliwy, dochowujący wierności. Jego charakter stateczny ty kształtujesz. W pokoju, w pokoju, bo tobie zaufał. Złóżcie nadzieję w Panu na zawsze, bo Pan jest wiekuistą skałą. Bo On poniżył przebywających na szczytach, upokorzył miasto niedostępne. Upokorzył je aż do ziemi. Sprawił, że w proch runęło. Podepcą je nogi, nogi biednych i stopy ubogich. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie z księgi proroka Izajasza zwróciło zdanie: Pan poniżył przebywających na szczytach, upokorzył miasto niedostępne, upokorzył je aż do ziemi, że w proch runęło. Jeżeli człowiek przebywa na szczytach, ale na szczytach pychy, zarozumialstwa, na szczytach wyniosłości, na szczytach jakiejś wyższości, patrzenia z góry na człowieka, to to dzisiejsze słowo jest takim wezwaniem: zejdź, bo spadniesz. Lepiej zejść ze szczytu pychy, wyniosłości, zarozumiałości, bo jeśli nie, to Pan Bóg sam się zrzuci stamtąd i wtedy w proch runiesz. Bo każda pycha powoduje, że człowiek upada bardzo nisko. Więc jeśli jesteś na jakimś szczycie pychy czy wyniosłości, czy wznosisz się ponad drugiego człowieka, to zejdź, zanim stamtąd spadniesz. A upadek będzie bolesny dla ciebie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.